Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odcinek za 50 zł. Mamy szybki milion, to znaczy mam. <laughs> Ekstra linię nie nadrapywałam, bo raczej szybko pójdzie. Neonowy bonus 7, laki koniczyna i dolar. Zobaczymy, czy uda się coś wydrapać. Zdrapki sama wybierałam, ale nie patrzyłam w ogóle na numery, bo to nie ma żadnego sensu. Co ma być, to będzie. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapki, suby mile widziane, przerywniki, oglądajcie. Dolar z numerem trzecim i szukamy takich liczb jak 14, 7, 23 i 24. I szukamy jeszcze oprócz liczb worka. Premiera poszła ładnie. Jest 15, czyli zaczynamy pięknym obokiem. 1, 17, 22, 18, 28, 6, 13, 25 i 9. Także pustakowo zaczynamy. C, J. No jestem ciekawa, czy coś tu dzisiaj wpadnie. Laki koniczyna z numerem 10. Laki koniczyna, szukamy biedronek. No. Czarnej bądź czerwonej. I co my tu mamy? Mamy tulipana, zegar, klucz, winogrono, aparat, serce, słońce, motyl, cytryna i gówienko bonuta. Także nie ma nic. Neonowy bonus 7 z numerem 5 na premierze Kaplica. Zobaczymy, czy dzisiaj coś będzie, czy też nie. Szukamy worka, szukamy siódemki, a jest melon, kwiat, dzwon, ananas, trefl, aparat, pik, borówki, kapelusz, kostka, wiśnie, kier, motyl, bluzka, karo, banan, śliwka, nuta, winogrono i biedronka. Także szał ciał. Kto ogląda, pisze w komentarzach. Pustakowa passa. Ekstra linie z numerem trzecim. Będziemy się przesuwać. Zobaczymy, czy te linie coś dadzą, czy też nie. Mamy podkowę i arbuza z góry, sorry za pomijanie, które jest u mnie nieuniknione.
A swoją drogą jeszcze nie widziałam kanału, który by nie pomijał. Kości i tęcza. <clears throat> Przepraszam. Kości i tęcza. Ok. Parasol i czapka. Ciekawe, te linie u mnie jak coś dają, to cud jest. Parasol, parasol, ok. Rower i balony. Rower, rower, balony. Jakieś krzywo nadrukowane. Rower, balony. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa symbole, serce i wiatrak. Jest serce, serce. No i chyba tyle. Łódź i ptaszydło. Ok. O, tutaj mamy łódź. Ptasiur. Dobra. Diament i moneta. No, słabo to widzę. Chyba dobre zdrapki wybrałam. Moneta, moneta, ok. Okulary i motyl. No, Lipton. Cytryna i gwiazda. Jest cytryna, gwiazda. Podkowa była oczywiście. Cytryna i gwiazda. Gdzie te wygrane? Prezesa chyba. Okej. Słoń i rolki. Dobra, kolejne dwa symbole. Popcorn i korona. Popcorn i korona. Okej. Cichobiegi i słońce. No i ostatnie dwa. Księżyc i lody. No i chyba nic z tego. Lipa.
Tak jest, sprawdźmy sobie kontrolne. Tak jest, różne, no passa cudowna. Ostatnia zdrapka, szybki milion z numerem 12. Szukamy wygrywających liczb, gwiazdki i wora. Lecimy trochę, może minimalnie oddalimy, ok. Gra pierwsza, szukamy 21. A mamy 58, 45, 25, 37 i 57. <clears throat> Jedenastki szukamy, przepraszam. Atakowej nie ma. Gra trzecia, szukamy 35. Kaplica. Gra czwarta, szukamy 27. No i gra ostatnia, szukamy 28. No i nie ma. I dzisiaj wielkie, <clears throat> za przeproszeniem, gówno wydrapane. Kontrolne jeszcze dla pewności HF. Nie ma to co tutaj pokazywać na tapecie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba. Wpisujcie hasło. Ja się z Wami żegnam. <clears throat> Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.